Daria Patańska witam i zapraszam. ONR niedawno obchodził rocznicę 82. rocznicę powstania. Hasła, które prezentowała organizacja, nie wszystkim się spodobały. Dlaczego? Moimi państwa gośćmi są Jacek Zdrojewski, Polska Lewica. Dzień dobry. Dzień dobry. Państwu. oraz Dzień dobry Tomasz Kalinowski, Obóz Narodowo-Radykalny. Dzień dobry. Czy pan się zgadza z zarzutami o propagowanie faszyzmu, znieważanie na tle narodowościowym czy wyznaniowym? Nie, nie zgadzam się. Obóz Narodowo-Radykalny, co zresztą było <laughs> bardzo dobitnie podkreślone na przemówieniu kierownika głównego Aleksandra Krlicz-Kanta na naszej konferencji. Obóz Narodowo-Radykalny odcina się i krytykuje zarówno w przedwojniu, jak i w czasach dzisiejszych, każde przyjawy rasizmu, ksenofobii i wszelkie totalitaryzmy, zarówno ten ze wschodu, jakim był komunizm, jak i z zachodu, jakim był nazizm. <totwienie> Ale takie hasła jak my Europę obronimy, islamistów nie wpuścimy, narodowy <totwienie> to <są>, radykalizm, Polacy <totwienie> przeciw imigrantom, śmierć w wrogą ojczyzny, <totwienie> wielka polska katolicka. Tak. To znaczy, to są hasła faktycznie nacjonalistyczne, nie ma co ukrywać. E, hasła e, mocne, dobitne. E, śmierć wrogą ojczyzny? Tak, faktycznie. to jest hasło dobitne, to jest e, wzorowane mottem. Narodowych sił zbrojnych, jakie miało i Narodowych, Narodowego Zjednoczenia wojskowego, jakie miało wypisane na, na Barkach. E, to, to oznacza, że walczy, walczyliśmy z dwoma okupantami, że sprzeciwiamy się zarówno totalitaryzmowi, właśnie tak jak mówiłem, ze Wschodu i z Zachodu. E, I takie hasła padały, oczywiście, i nie, nie wstydzimy się tego, tak? no, wielka Polska katolicka, to znaczy, że chcemy budować państwo polskie na wartościach chrześcijańskich katolickich. Co pan na to? No cóż, ja chcę powiedzieć, że te słuszne tezy, o których Pan tu mówił, to doprowadziły jednak w czasie II Rzeczpospolitej do tego, że ONR został zdelegalizowany w 1934 mm. roku, No tak się stało. Widoczne pełne niezrozumienie nastąpiło tego, co ONR mówi i robi. Również w 2009 roku, jak pamiętam, sąd w, w Popolu chyba zdelegalizował oddział ONR-u. W związku z tym jednak postrzegamy wszyscy ONR jako ugrupowanie, które lansuje pewną segregację, lansuje pewien fanatyzm narodowy. A z nacjonalizmem, czy też z patriotyzmem, tak? który jest słuszny, nikt nikomu nie broni, nawet powinien kochać swoich rodaków i ojczyznę. Ale nacjonalizm, ale, ale nacjonalizm to jest taka strasznie przesłodzona herbata, że jest coś takiego, czego nie można pić, to jest nie do picia. Dlatego też zwracamy ciągle na to uwagę i podkreślamy to cały czas, że ci, którzy wpadają w fanatyzm narodowy, Czynią, e, e, czynią źle, to po pierwsze, a po drugie szkodzą Polsce. Czujecie się fanatykami? Tak, jesteśmy fanatycy, bo jak pisa... fanatkami, bo jak pisał Jan Mosdorf, nasz duchowy, duchowy ojciec, tylko fanatycy potrafią dokonać wielkich rzeczy. E, każdy katolik jest, e, jest fanatykiem, bo wierzy do końca w objawioną prawdę w coś wyższego, w jakąś wartość. E, I fanatyzm dzisiaj jest pewną inwektywą pewnym przezwiskiem. Tak samo nacjonalizm. To zostało wszystko, wszystko tak spłaszczone. Nazywamy poprzez też stalinowską retorykę. Każdy, kto był na prawo od, od, od lewi, tak zwanej lewicy, nawet dzisiejszej, jest nazywany faszystą. No, nawet mamy tutaj przykłady nazywania <laughs> faszystą czy nacjonalistą prezesa Kaczyńskiego, tak? gdzie oczywiście faszystą nie jest. No i to jest inwektywa a nie ma za nią za pojęciem nacjonalizm nie jest już pojęciem politologicznym za którym stoją jakieś wartości, za którym stoją jakieś idee. Dzisiaj wydaje mi się też poprzez nagonkę między innymi naszego duszpasterza Jacka księdza Jacka Miglara. No który zakaz często wystąpień. podkreśla wartość narodu. Ale wydaje mi się, że jest nazywany też Ale księdzem... Czy w bazylice padły takie słowa? Zero tolerancji dla ogarniętej nowotworem, złośliwym Polski i Polaków. Tak, padły, padły. Tu w, w tym a chciałbym dokończyć, bo dzisiaj ksiądz Miedlar jest nazywany księdzem Faszystów. Wydaje mi się, że przy dzisiejszej nagącej i politycznej poprawności kardynał Stefan Wyszyński, tysiąc tysiąclecia, bez, bez wątpienia też zostałby nazwany faszystą. Mhm. On jeszcze bardziej do, dobitnie podkreślał, jak ważna jest rola rodziny rodzin, czyli narodu do zbawienia. Wróćmy do tego, co, co powiedział e, mhm. ksiądz w Bazylice. Czy, czy to jest przystoi duchownemu? O jakim nowotworze mówimy? Mówi przystoi, oczywiście. Każdy ksiądz katolicki musi zwracać uwagę na, na zagrożenia dla swoich, dla swoich parafen, dla swoich wiernych i tym zagrożeniem bez wątpienia… Dlaczego dostał ten zakaz jest... wystąpień od swoich przełożonych? No, moim, zdaniem. Zdaniem, moim zdaniem dostał ten zakaz, ponieważ archidiecezja uległa naciskom lewicujących, nie, nie, nie oszukujmy się, gazet, lewicującej prasy. I niestety nie chcę tu atakować kościoła, ale no jest to, moim zdaniem jest to prywatnie błąd i będzie tylko na nie korzyść dla samego kościoła. No cóż, ja chcę powiedzieć tak, że y, nazywanie katolików fanatykami y, jest dużym nieporozumieniem, bo ja nie jestem specjalistą, ale chcę powiedzieć, że jest to religia, której y, podstawą i wartością główną jest miłość bliźniego. W związku z czym jak, ciężko, jak, jak ciężko, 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 ciężko y, definiować tych, którzy są wyznawcami tej religii jako y, nietolerancyjnych fanatyków mm -hmm. tylko. Y, druga sprawa to, to ta, która y, y, przewija się przez ten cały ruch y, ONR-owski polegający na tym, że odmawia się innym tego, czego się domaga dla siebie. To znaczy my, jako, my domagamy się takich samych praw, jak jesteśmy za granicą, domagamy się takiego samego traktowania, domagamy się dobrej gościny. Natomiast jeżeli to dotyczy obcych czy innych, to tego im odmawiamy. To jest po pierwsze nielogiczne, po drugie, powiem szczerze, obrzydliwe, a po trzecie nie mieści się w żadnej sensownej ideologii. Ta ideologia to jest tylko nienawiść. Prosta nienawiść i strach. Strach przed obcym. I jeżeli się wyznaje taką ideologię, jeżeli się jest pełen alergii, jeżeli się jest pełnym y, fobii, no to rzeczywiście trudno uprawiać politykę i trudno być reprezentantem narodu. Oczywiście... Chcecie zamknąć Polskę, postawić mur? Nie, bo by, chciałbym tutaj y, skontrować, mm -hmm. bo mój adwersarz y, myli pojęcia nacjonalizmu. Z szowinizmem. To też, było, to też podkreślamy. My się odcinamy od jakiegokolwiek szowinizmu czy troglodyckich zachowań rasistowskich. E, na za, jeżeli wyjeżdżamy na zachód, e, przestrzegajmy prawa tamtych państw, e, nie podważajmy ich kultury, ich ładu społecznego, e, i zarówno ONR będzie, e, będzie otwarty dla tych, którzy nie będą podważać ładu społecznego w Polsce. To dlaczego e, bloku, znaczy, głosicie? Yy... Tak. Antyimigranckie hasła? No właśnie, skąd wiecie z góry, że nie będą tego ładu przestrzegali? Skąd y -y -y. wiecie, że będą nam wrody? Skąd wiecie, że będą dla nas obce? Otóż, to bo mamy, góry, bo mamy góry, telewizję internet. Nie, nie, bo z góry zakładacie zachowania, mm -hmm. zachowania. Tak, które... Sceptycyzm. Nie, mm -hmm. ale to jest sceptycyzm, który niesie ze sobą działania. Oczywiście. A te działania są segregacyjne. Mm -hmm. Wy mówicie, to są inni ludzie. To są, to oni a nie, nie są? powinni mieć takich samych pracy. To jest ta sama cywilizacja, Otóż... ta sama kultura. Sąd... Zachowują się tak samo, ta sama sąd... metodyka życia. Sądzę, że świat się zmienił, świat jest globalny Aha. i każdemu człowiekowi, który żyje na tej ziemi, doma... Znaczy. Przysługuje norma człowieczeństwa. Oczywiście, Jeżeli to... tej normy człowieczeństwa się komuś odmawia, staje się z no, całym szacunkiem, hmm. ale nie użyję słowa faszystą, bo, bo, Bardzo bo, bo, bo byłoby może. Samocna, ale człowiekiem głęboko nietolerancyjnym, mm -hmm. i człowiekiem, który nie potrafi wyjść naprzeciw drugiego człowieka. A to jest fundamentalna sprawa dzisiaj cywilizacyjna. Jeśli sobie wyobrażamy, że będziemy dłubali w tym polskim grajdąku tylko i wyłącznie i zrobimy wielkie obwarowania, to nic z tego dobrego dla nas nie wyniknie. To ja bym chciał tylko przypomnieć, że nie możemy kochać wszystkich na siłę i całego świata. I o tym mówił. Parafrazuję kardynała Stefana Wyszyńskiego: Najpierw musimy kochać swoich najbliższych. A ten a potem jest spinarów, to coś. A potem? Cały świat. Ale papież Franciszek też nie mówił tego ekskatedra. To nie jest jakiś dogmat wiary katolickiej, żeby a, przyjmować uchodźców. A papież jest nieomylny, przepraszam. Pa, papież jest autorytetem. Jest nieomylny, jeżeli występuje ekskatedra. Chodzi o prawdę wiary. Chodzi o no, prawdę bo... wiary. Ja chciałabym wrócić a do. A prawdą wiary nie jest przyjmowanie uchodźców. <noise> do waszej retoryki. Pozwoliłam sobie dzisiaj przeczytać komentarze, które się znajdują pod filmami mhm. z waszych obchodów. I tam pojawiały się takie komentarze, że przeraża ludzi to, w jaki sposób e, się wyrażacie. Mhm. E, w ogóle wasza retoryka, że to jest bardzo zdecydowane, bardzo radykalne. Oczywiście, jesteśmy bezkompromisowi, w tym jest nasz, nasz radykalizm. Chcecie wzbudzać strach? Nie, dlaczego? Bo ja Nie, mówię dlaczego? panu, jakie są odczucia społeczeństwa. I... Oczywiście, e, to znaczy w, na ostatnim marszu przeszliśmy w szyku. Karnie, zdyscyplinowanie, i pokazujemy nową siłę nacjonalizmu polskiego. Ale jest to nacjonalizm, który ma nie wzbudzać strachu, ale wzbudza. Ale wzbudza. No to widocznie źle ludzie odbierają na nasz przekaz, bo widocznie przechodzą obok i patrzą tylko z zewnątrz, a nie, nie słyszą tego, co, co mówimy na manifestacjach. Nasze hasła to prawda są radykalne, są, bezkompromis, są bezkompromisowe, bo uważamy, że aby wywalczyć państwo w pełni narodowe, czyli takie, które będzie przez, w którym naród będzie samostanowił sobie, należy dążyć bezkompromisowo. Mhm. Myślę, że mówię, świat się zmienił i kategoria państwa narodowego i tego narodu, który ma stanowić samo sobie, jest pewną kategorią historyczną. Dzisiaj o wiele częściej mówimy o społeczeństwie obywatelskim, o państwach obywatelskich. Mówimy o tym dlatego, że nastąpiła olbrzymia migracja, tak naprawdę i do nas, i od nas. W związku z czym ciężko upierać się przy tym, że jedyny, który ma cokolwiek do powiedzenia. W moim kraju jest tylko ten, który może wylegitymować się dobrą metryką. To znaczy, jest tutaj wielu ludzi, którzy przyjechali, żyją, współdziałają, budują siłę naszego państwa. Nie oznacza to wcale tego, co powiedziałem, że nie należy tego państwa traktować ze specjalnym szacunkiem, że nie należy chronić jego interesów i nie należy walczyć o jego interesy. To są dwie zupełnie różne sprawy. Tak czyni lewica, tak czyni prawica, tak czyni każdy normalny i roztropny człowiek. Natomiast nie można tej walki o państwo o siłę o dobrobyt, o dobry stan tego państwa utożsamiać z fanatyzmem. Jeszcze raz powtarzam, segregacją i odrzucaniem innych. To jest droga donikąd, to jest droga, która doprowadzi nas do absolutnego wyeliminowania z narodów świata. I, i chcę powiedzieć jeszcze ostatnią rzecz, to znaczy rzecz, która w moim przekonaniu jest też istotna i, i, i warta podkreślenia. Otóż dzisiaj panowie się bronią tym, że tak jak wszyscy politycy, którzy głoszą coś, co jest źle przyjmowane przez ludzi, mówią, że ludzie nas źle rozumieją, ludzie nie pojmują tego, co mówimy. To jest przypadkowe społeczeństwo. To ludzie świetnie rozumieją, co się mówi, świetnie odbierają sygnały i świetnie wiedzą, z czym mają do czynienia. I dlatego przychodzą na marsz niepodległości. I dlatego przychodzą w minimalnej ilości na marsze niepodległości, a z drugiej strony. <laughs> 200 tysięcy stron... osób ja, to jest minimalna. Liczba. Ja, ja powiedziałem o Waszych uroczystościach. Okay. Natomiast, natomiast yy, świetnie orientują się i świetnie wiedzą, jakie zagrożenie z tym jest związane. Dlatego, dlatego odrzucają tę yy, opcję. Ja jeszcze do, o tych przekazach, czy władze e, Politechniki Białostockiej źle, źle odebrały wasz przekaz, e, prosząc studentów zagranicznych, żeby nie wychodzili e, ze swojego miejsca zamieszkania podczas, podczas waszych obchodów? Mhm. E, po naszych obchodach był, e, był koncert e, i podczas tego, ten koncert właśnie mieścił się na kampusie Politechniki Białostockiej. Tam rzeczywiście był wysłany ten mail do e, studentów, którzy uczestniczyli w, pro, w projekcie Erasmus. Ale mimo to na, kamp na samym kampusie <coughs> bawiło się w różnych miejscach kilkaset osób, także innych narodowości, żadnych, nie było żadnych incydentów. Czyli możecie oczywiście, wspólnie oczywiście, funkcjonować w Polsce. Oczywiście, nie ma problemu. Jeżeli osoby, które przyjeżdżają na. Nie mam nic przeciwko projektowi Erasmus, jeżeli osoby przyjeżdżające do nas akceptują ład społeczny, akceptują wartości, które Polacy wyznają. Ale wy jesteście bezkompromisowi, mówicie. Mówimy tak, chcemy budować wartości, migrantom. chcemy budować państwa na wartościach katolickich i uważamy, że monoetniczna Polska jest Polską bezpieczną. Ja Czyli rozumiem, tacy, którzy pan się deklarują, mówi, że wyjadą zaraz są ok? Jak najbardziej w porządku. Oczywiście, jeżeli przyjeżdżają tutaj pracować, zarobić, zarobić pieniądze, przyjeżdżają ze swoimi rodzinami i będą się asymilować, nie ma dla nich, jesteśmy otwarci dla nich. Ale jeżeli widzimy... Gdy Angela Merkel wpycha nam na siłę imigrantów, którzy nawet nie chcą do nas przybyć i nie chcą u nas pracować, chcą pobierać zasiłki socjalne, oni są nam na siłę, na siłę narzucani, to na, takich, na takie masowe imigracje nie ma naszej zgody, bo to będzie podważało ład społeczny tych wszystkich, często małych miejscowości, w których będą rozlokowani nielegalni imigranci. To, co Pan mówi, jest generalnym zaprzeczeniem tradycji Rzeczypospolitej. Otóż co to znaczy Polska Katolicka? Nie, katoli... dlaczego? Ty, nie, tatarzy tatarzy ale... polscy mieszkają, zasymilowali się. No ale co to znaczy Polska Katolicka? To znaczy, mhm. że, to, że, że ci, którzy są prawosławnymi, nie mają prawa obywatelstwa i nie Tego mają prawa. Tego nie powiedziałem. Prawa... Ale, znaczy, ale pan to mówi. Nie. I, dlatego, I dlatego ja proponuję, żebyście panowie przemyśleli ten przekaz. Mhm. Bo jeżeli powiecie, że Polska etniczna i Polska katolicka, tak. to znaczy, że eliminujecie prawosławnych, eliminujecie nie. naszych. Pan mówił o jakimś chorym szowinizmie ale i pan, eksterminowaniu pan przed... ludności. Ale pan ale, miesza pojęcie. Ale, ale pan to powiedział. Ja nie, nie powiedziałem. Ja powiedziałem Polska o... katolickiej, prawda? Pan, dla pana jest, tam, mhm. jest to pozytywna norma. Państwo katolickie? Tak, jest pozytywną normą. No to znaczy, to jest państwo wyznaniowe jednej religii, tak? Nie, jest, no to co to innego jest budowanie tak? na wartościach i wpisanie w konstytucję Ale chrześcijańska czy katolicka? Katolicka. Aha, to znaczy, że inni. Ale to, chrześcijanie, to nie znaczy, to nie znaczy że. Mamy, protestanci nie, też mają kłopot tutaj, tak? Nie, nie będą mieli kłopot. będą Zarówno szanowani, będą mieli pełnię praw obywatelskich. To nie jest, to nie jest nic, nic sprzecznego. No, no, ale wie pan, no, to jest tak trochę jak Jeżeli jesteś islamem. Jeżeli jest państwo, które jest islamskie, takie jak na przykład Iran, tak? mhm. no to on, on nie toleruje innych równoprawnych religii. Arabia Saudyjska nie pozwala budować. To są dwie, dwie różne cywilizacje. Mamy no, e nie, no, ale, no, oczywiście. Ale pan że tak. jak gdyby spytał. Islam, pan islam pan mas... a katolicyzm. To są dwie różne cywilizacje. Ale Tam państwo i religia jest właśnie. jedna. U nas państwo i religia to jest co innego. Czyżby? Jest oddzielenie. No tego. Ale pan właśnie. Ale ja mówię to. o budowaniu na wartościach, a nie o tym, żeby państwo i Kościół było jedno, żeby nie wiem. To niech pan nie powie, jaka jest różnica wartości katolickich od chrześcijańskich. Szybciutko, tak, tutaj na, na użytek naszej rozmowy. Jaka jest różnica? Mm -hmm. O, o chodzi o prawosławie? Czy no, no, w ogóle jaka 3, jest 50. różnica? Na A, przykład no... katolicy z, pra z prawosławnymi różnią się w, w podejściu do Trójcy Świętej. To są, to są, no sprawy, to to tak... są sprawy dogmatyczne, no, ale co, nie o to ale, chodzi. Ale co to ma wspólnego co do wartości? To znaczy to, to co nie możemy zbudować na przykład... Polski na wartościach bardziej uniwersalnych? To znaczy jakich? Na przykład, nie wiem, no to, co, to, co jest obecnie. To znaczy. Że Czyli od, prawo do aborcji, tak? Od, nie, nie. Od, no właśnie temu od, się sprzeciwiamy. Od, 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 odwołujemy się do, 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 do tradycji antycznej, odwołujemy się do od tradycji katolickiej. Oczywiście, katol, katol, no, no no, no, Jedna to, to część są prawo, Polaków że... może nas... kochać imigrantów, a druga nie, i możemy razem żyć w jednym społeczeństwie. Jedna część Polaków może być. Za wyborem aborcja czy też nie, a druga się sprzeciwiać i możemy wspólnie funkcjonować w jednym państwie, czy narzucacie coś? Nie, nic nie narzucamy. Oczywiście możemy się spierać, należy się spierać, ale mamy pewną, jeśli jesteśmy katolikami, mamy pewną prawdę, tak? I według tej prawdy chcemy żyć i na przykład chronić dzieci poczęte, tak? I uważamy, że życie powinno być chronione od poczęcia, i to postulujemy. tak? To nie znaczy, że chcemy, nie wiem, zabronić prawa na no, Ale wypowiadania są tacy, którzy panie. uważają inaczej. Tak. I teraz proszę mi powiedzieć, gdzie jest ta norma narzucenia komuś innego sposobu zachowania. Bo jeżeli panowie przyjmujecie, że wasze wartości są wyznacznikiem życia publicznego i społecznego, to znaczy, że chcecie innym je narzucić zmusić ich, żeby wedle nich żyli. Otóż w nowoczesnym społeczeństwie mm -hmm. tak być nie może, bo w nowoczesnym społeczeństwie naruszenie mojej wolności jest niewolą i, pan, i, i Państwo to robicie. Tego nie wolno robić. Ja dlatego apeluję, bo ja z całym szacunkiem odnoszę się do tych wszystkich, którzy kochają swój naród, którzy kochają Polskę, którzy kochają swoje państwo. Natomiast zwracam się do was, żebyście zastanowili się nad tolerancją. A lewica nie otwartością kocha na swojego innych. państwa? Sucham? Lewica nie kocha? Kocha, swojego. oczywiście że kocha. Tylko że ma inne stawia przed nim zadania, prawda? Na przykład eliminuje te wszystkie normy, które są normami ideologicznymi. Tego się nauczyliśmy. Mamy za sobą doświadczenia iluś lat no zniewolenia nie, z ideologią, chociaż wyciągnęliśmy wnioski, a oni nie. Ale nie, nie są potrzebne nam jakieś ramy, w których funkcjonujemy? No to przecież, oczywiście, że są. No jest pewna uniwersalność. Jest pewna uniwersalna moralność, której się nie To jest nie typowo, typowo liberalne spodzamy, że nie, ma, nie, ma, nie mamy żadnych norm. No nie, no, eee, mamy właśnie, róbmy, no? co chcemy. Eee, nic, nie jest, nic nie jest prawdą, nic nie jest, e, e, nic nie jest dobrem, nic nie jest złem. E, człowiek ma prawo wyboru. Istnieją ograniczenia. I tak jak zabiciem człowieka jest aborcja. Yy, tak a, samo moral... To samo pana Tak, w moim przekonaniu. No tak, a pan w moi, to podważa. Ale moim przekonaniu nie jest, jeśli chodzi o pewne rozwiązania pewne i terminy. I to jest ten spór, który to jest spór powinniśmy rozstrzygać, każdy we własnym sumieniu. I każdy we własnym pracowaniu. Ale Jeżeli, coś jeżeli ja pana faktycznie... zmuszę, żeby pan chodził tylko lewą stroną ulicy, bo będę miał siłę, to pan będzie niezadowolony, prawda? To jest absurd. Mhm. A dlaczego absurd? No, taki sam absurd jak każdy Próćmy inny. Wróćmy do obchodów. Ostatnie pytanie tytułem zakończenia. Była czytana lista zdrajców? Nie, to jest jakiś zupełnie wymysł wyscony z palca, nic takiego nie miało miejsca. Jedyna lista, jaka była czytana na homilii przez księdza Jacka Miedlera, to była lista ONR-owców, którzy zostali zabici przez totalitaryzm komunistyczny i nazistowski. Między innymi zostało wymienione tam nazwisko Jana Mosdorfa, założyciela ONR, który został zabity w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau za to, że pomagał Żydom. I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję, dziękuję bardzo. bardzo.